Piątek, trzeci dzień stycznia 2025 roku. Jeśli jeszcze Państwo nie przyswoiliście, Nina Nosoń, witam, zapraszam na prognozę pogody. Co dzisiaj w naszym kraju? Godziny dopołudniowe, niebezpiecznie na drogach. Gołoleć, Mazowsze, a także Lubelszczyzna, też opady mieszane deszczu ze śniegiem, które zamieniać się mogą w opady samego śniegu. Natomiast na południu Polski, południowym zachodzie, w województwie świętokrzyskim, a także ziemi łódzkiej oraz na Podlasiu mogą pojawić się opady samego śniegu, opady deszczu. Zachodniopomorskie, najwięcej pogodnego nieba na Pomorzu. Godziny popołudniowe, w dalszym ciągu możemy spodziewać się tego, że ten przelotny śnieg zdarzyć się może w naszym kraju. Gdzie? No to spójrzmy, województwo śląskie, ziemia łódzka, kujawsko-pomorskie, Wielkopolska, lubuskie, zachodniopomorskie, a także Pomorze i Warmia Mazury. Temperatura 0,1, średnia temperatura w kraju do 2 stopni. W Krakowie, w Opolu, Wrocławiu, a także w Poznaniu. To najwyższa wartość temperatury na dzisiaj właśnie. No to teraz województwo śląskie, zaskoczenia nie będzie. Przelotne opady śniegu zdarzyć się mogą w ciągu całego dnia. Mogą też pojawić się rozpogodzenia, szczególnie w drugiej części dnia. I temperatura, co tutaj? 1 stopień Częstochowa, Katowice, 0 Bielsko, ciśnienie względne 1016 hektopaskali, a biometr niestety niekorzystny.